Dziś w Korszach nie mówi się o niczym innym jak o makabrycznej zbrodni, która wydarzyła się w nocy. W mieszkaniu, a dokładniej w piwnicy przy ulicy Wojska Polskiego, znaleziono zwłoki mężczyzny z odciętą głową i rękoma. Na miejscu zdarzenia pracują policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Kętrzynie, którzy pod nadzorem prokuratora ustalają szczegóły tej przerażającej zbrodni.
No jestem normalnie zszokowana tą wiadomością. Naprawdę, nie wiem nawet, co powiedzieć.
To straszne.
To straszne, nigdy nic takiego się nie działo, a tu taka poważna rzecz, naprawdę. Naprawdę, brakuje mi słów, nie wiem w ogóle nawet, co powiedzieć.
Pani jest mieszkanką Korsz?
Tak, jestem z Korsz. To znaczy ja nawet nie wiem, co to za osoba, bo taka pani mi właśnie teraz powiedziała, że nie wie, kto to jest, tylko wie, że coś tu takiego się stało, że jakieś morderstwo.
Mhm.
Ale nic więcej na razie nie wiem. Nie wiem, kto to właśnie jest. Podobno jakiś mężczyzna w wieku, nie wiem, do 40 lat, ale nic więcej nie wiem.
Tego człowieka naprawdę znałem, to znaczy nie jego, tylko z tego ojca znałem dobrze. No zresztą to jest człowiek, to jak to takie coś popełni, no aż nie do wiary mi, że to może coś takiego mogło dojść, żeby to bestialsko tak zrobić. I nie bardzo, bardzo i aż naprawdę się boję teraz, żeby ktoś, no bo wiadomo, czy na jakiś nawet boję się o arenie czy czymś, to nie daj Boże, nie ma wiary, to aż człowieka zatyka, jak coś takiego.
Jest pan przerażony?
No, nie wyobrażam sobie tego.
No, że komuś głowę obcięli, ale nie wiem.
No i co pani na to ogólnie?
No to chyba w takim małym miasteczku, no to nie ma.
No tak, ale chodzi mi o to, czy panią to w jakiś sposób wstrząsnęło, tak? Ta informacja.
No na pewno, no oczywiście, bo takie rzeczy przecież nie zdarzają się na co dzień. No to normalne, że to nie jest normalna rzecz. No chyba zdrowy człowiek tego nie zrobił.
A znowu i słyszałam ten, co to już później tą głowę, on był z Karszewa.
Mhm.
O to też słyszałam.
No ale co panie o tym myślą w ogóle? O tej zbrodni.
Jezu, ja jeszcze nie mogę, po prostu zastanawiam się, co tu myśleć.
To jest, ja zaszokowana byłam, żeby takie coś, no straszne.
No nie daj panie, ojejku, to straszne rzeczy. W takim małym miasteczku, no to coś strasznego jest.
A on był z Karszewa i żeby jeszcze dwóch ręce siekierą głowa by odrąbana, to mnie,
Ja weszłam do sklepu, to się dowiedziałam.
to ja też w sklepie, w
Wstrząsające.
Tak, oczywiście, weszłam do sklepu i dowiedziałam się, aż mnie zamurowało.
ABC właśnie i komunikat był. Tak, komunikat.
Mówię, Boże, no.
O godzinie 7:45 nasi strażacy zostali zadysponowani do otworzenia drzwi dla potrzeb policji na ulicę Wojska Polskiego w Korszach.
No i co tam się wydarzyło? Co zobaczyli?
Co zobaczyli? No, na miejscu była Straż Miejska, policja. Polecono nam otworzyć drzwi. No i się odsunąć. No i otworzyliśmy drzwi, drzwi zostały otwarte, no i weszła policja na górę.
No właśnie, i jakie czynności wykonywała straż następnie?
Następnie, no później strażacy ogrodzili taśmami teren zdarzenia, teren akcji. No i pojechaliśmy z powrotem do bazy, lecz za jakiś czas znowu nas wezwali. Mieliśmy wypompować wodę Z wodę ze studzienki. No i no prawdopodobnie szukali czegoś, nie wiem, może części ciała, bo tak jak słyszeliśmy, coś tam zostało tam, nie wiem, rozczłonkowane, czy...
A dlaczego? Ale strażacy nie widzieli tego.
Nie, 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 nie wpuszczono nas, my tylko otworzyliśmy drzwi i taka była nasza rola. Później wypompowaliśmy wodę i nic więcej na ten temat nie wiemy, tylko to, co tak usłyszeliśmy.
Dzisiaj około godziny 7:20 oficer dyżurny kętrzyńskich policjantów otrzymał zgłoszenie, że zostało ujawnione w jednej z piwnic w mieszkaniu w Korszach ciało mężczyzny. O tyle makabryczna jest sytuacja, że ciało te było pozbawione głowy oraz kończyn górnych. Na miejsce oczywiście pojechali policjanci, którzy potwierdzili fakt tego zgłoszenia. Na miejscu działała ekipa policjantów pionu kryminalnego, technik kryminalistyki, został powołany biegły, również prokurator, który objął nadzór nad całym zdarzeniem. Na chwilę obecną możemy powiedzieć, że w związku z tym zdarzeniem policjanci zatrzymali jedną osobę, która mogłaby mieć związek z tą sprawą. Na chwilę obecną jeszcze za wcześnie jest mówić o szczegółach tego zdarzenia, zwłaszcza że jest to śledztwo objęte prokuratorskim nadzorem.
A kto dokonał zgłoszenia?
Zgłoszenie otrzymaliśmy od kobiety oraz mężczyzny, którzy poszli odwiedzić tego pana Denata w mieszkaniu. Na chwilę obecną nie możemy niestety mówić o czynnościach, które zostały do tego momentu wykonane, ponieważ jest to śledztwo i żeby tutaj nie narazić siebie ani funkcjonariuszy, no nie możemy ujawniać szczegółów tego zdarzenia. Tak jak powiedziałam, zatrzymaliśmy jednego mężczyznę, który może mieć związek z tą sprawą. Zostanie ten mężczyzna przesłuchany przez prokuratora, chyba że prokurator zleci nam te czynności. Dla tego mężczyzny na chwilę obecną nie zostały przedstawione żadne zarzuty.
Jaki to jest mężczyzna? W jakim wieku?
Po wykonaniu czynności, po zebraniu materiałów, przesłuchaniu świadków, dopiero będziemy mogli mówić, czy to jest sprawca, tak, tego zdarzenia. Jest to mężczyzna w wieku 39 lat, mieszkaniec Korsz.
A czy ten mężczyzna jest znany policji?
Tak, wcześniej był notowany między innymi za rozbój, za niepłacenie alimentów i inne drobne wykroczenia.
Czy ten mężczyzna został zatrzymany na miejscu zdarzenia?
Tak, został zatrzymany chwilę po zgłoszeniu.
A kiedy poznamy jakieś szczegóły tej makabrycznej zbrodni?
Tutaj musimy Chwilę się wstrzymać, gdyż, tak jak powiedziałam, rękę nad całym tym zdarzeniem trzyma prokurator i to on będzie informował o wszystkich szczegółach i dalszym postępowaniu w tej sprawie.
Policja oraz inne służby, które wyjaśniają okoliczności tej zbrodni, dla dobra śledztwa nie chcą mówić o szczegółach zdarzenia. Jak się dowiedzieliśmy nieoficjalnie, prawdopodobnie sprawca tego czynu, tego makabrycznego czynu, przebywał z ofiarą w domu na górze. No i tutaj tak jakby wątek się urywa, ponieważ nie znamy szczegółów. Mamy nadzieję, że wyjaśni to śledztwo prokuratorskie, co dalej się wydarzyło. Natomiast wiemy też nieoficjalnie, że sprawca po dokonaniu tego czynu na górze w pokoju zniósł ciało do piwnicy. Tam prawdopodobnie poćwiartował je i części ciała próbował ukryć, wynosząc je do pobliskiej miejscowości.